What's up, guys? Dzisiaj zagramy sobie. Jestem Kacper, czyli PoprostuRudy. No, niedługo Rudy Gaming. I to jest nowy, nowy kanał na YouTubie. Content to głównie będzie Minecraft, ale może się pojawią jeszcze jakieś inne gry. I właśnie zaczynamy serię pod tytułem Rudy Minecraft na modach. Mody, które będą ogrywane, to jest Crystal Lands Legacy. Tak. Jest bardzo dużo rzeczy tutaj. Ogólnie bardzo trudna paczka modów. Ja nie potrafię przynajmniej tak dobrze nią obsługiwać jak inni gracze, jak patrzę. Ale tam nie będzie zbędnego gadania. Po prostu zaczynamy serię. Nie będę się ociągał. 25 minut chyba starczy na początek filmik. No. Tam za dużo gadać nie będę, bo i tak nic nie wiem na temat tej paczki modów. Szczególnie, że jestem nowy na YouTube. Jeszcze nie wiem, jak co i gdzie i jak i działa. Ale myślę, że przyjmiecie mnie normalnie. Nie będzie żadnych hejtów ani nic. No. I to w sumie tyle o mnie. To tak, że no. To robimy sobie najpierw crafting. I teraz sobie uświadomiłem, że to nie jest Minecraft na modach, tylko zwykły Minecraft i to jest zwykły Minecraft, <laughs> a nie na modach. Ale ze mnie debil. No dobra, ale niech będzie ten 25-minutowy odcinek ten. To nie jest na modach, to jest zwykły Minecraft. Następny odcinek będzie na modach, to jest taki wstępny. Będę mówił o sobie i w ogóle. Niech będzie. Pójdziemy zobaczyć, co tam jest u góry. No. I ogólnie tak się prezentuje, nie ma żadnego takiego. What the fuck? Dobra, dziwne. I ogólnie to nie jestem jakiś ciekawym człowiekiem, jestem zwykłą osobą. Rudą oczywiście, no jak sam tytuł i nazwa moja mówi. Jestem rudy po prostu.
No. Ogólnie to nie wiem, czy będą jakieś inne serie. Na pewno gramy sobie Minecraft, tak jak mówiłem. Na modach, nie na modach, z... Właśnie. Będzie z szesnastkiem. Szesnastek to jest taki mój kolega, też tam nagrywa. No. Będą Skyblocki, Skywarsy, tam jakieś inne gówna, nie? No. To ogólnie chyba się dogadaliśmy. Myślę, że ogólnie to jest taki filmik dokumentalny o mnie. To w sumie chyba nie będę nic wtedy robił. Tak się zacząłem na ten survival pchać, że... Przepraszam, że tak smarczę, ale po prostu choroba mnie złapała i nie czuję się zbyt dobrze, ale myślę, że jest ok. Nie umieram. No. Także. Nie będę tu nic zbytnio robił, po prostu wykopię sobie tego węgla i porozmawiam, nie, z wami. No. 5, 5, 6, 6, 7 uczestników tej rozmowy. Aha, czyli muszę Dobra. Wyłączam sobie Discorda, sorry, już jestem. Musiałem wyłączyć sobie, bo przed chwilą z szesnastkiem chciałem nagrać, ale coś nie wyszło. No. Mam nadzieję, że będzie dużo subów i w ogóle, czy będzie oglądalność duża. Tego też nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że ten kanał się jakoś rozwinie. To było moje marzenie w sumie od dziecka. No. Także nie będę się rozchodził nad tym. Mam nadzieję, że się przyjmie w ogóle wszystko. To jest ta prawie najnowsza 1.16.4. Na modach będzie 1.7.10. No, będzie 1.7.10, bo... O nie. No, to jestem dobrym graczem Minecraft. To idziemy zobaczyć, co jest z drugiej strony w takim razie. A jeszcze raz przepraszam za to znaczenie, ale choroba nie daje za wygraną. Na pewno się jej pozbędę mniej niż tydzień, bo no. A teraz idziemy po prostu sobie pozwiedzać świat Minecraft i pogadać. No, to powiedziałem już o seriach, powiedziałem już trochę o mnie, powiedziałem coś o kanale, powiedziałem wszystko w sumie. Także nie ma już o czym gadać, tak.
No to nie wiem, pozwiedzamy trochę, pogadamy jeszcze o czymś. Bo zaraz i tak znowu zginę, więc masakra. Ech, ogólnie, no, pomyliłem się strasznie. Ech, no trudno. Ale będzie ogrywana paczka Crystal Lands Legacy. Tam jest bardzo dużo modów. O, bagna. Między innymi Bibliocraft i te inne takie. No. Także będzie ciekawy kanał, na pewno nie będzie się nudzić wam na nim. No. I ogólnie to nie wiem już co mówić. Nie mam co do mówienia. I to jest portal opuszczony. Tak, kochani, moi drodzy. Ochrona, ogniste kule. Moja postać tak się prezentuje. Tego skina robił mi właśnie szesnastek, tak, szesnastek, szesnastek. Miniaturkę sobie akurat sam zrobiłem, ale właśnie szesnastek pomógł mi w ogóle dojść do tego wszystkiego. No. Dojść do tego wszystkiego. Tak. Mogę sobie tym rozpalić ogień, to jest mega fajna rzecz. Tym można rozpalić ogień normalnie. To bym musiał mieć ten, nie? No. No to pozwiedzamy jeszcze troszkę. Przepraszam. Odcinki na kanale nie wiem ile, co ile będą. Na pewno nie codziennie, bo też mam swoje sprawy, też mam jakiś tam grafik swój życiowy, codzienny. Więc na pewno nie będą się pojawiać codziennie. To mogę wam nie jakby przysiąc, ale powiedzieć, no. Ale będę się starał dłużej ten nagrywać. Jeszcze chciałem dodać kilka słów odnośnie właśnie serii, bo będzie jeszcze z jednym youtuberem, jest youtuberem, tak, HubertProsix się nazywa. To jest mój kolega i ogólnie też bardzo fajne filmiki nagrywa, tak. Także też go będziecie mogli odwiedzić, jeśli będziecie chcieli. No. I to w sumie wszystko.
10 minut materiału już jest. Pozwiedzamy, pozwiedzamy. To jest ten zwykły Minecraft, więc no, nie będę tam nic robił, bo chcieliśmy nagrywać przecież Minecraft na modach. Ale widzicie, się rozkojarzyłem i nie ma Minecrafta na modach, tylko jest zwykły Minecraft. No i tak to jest właśnie. Czy cukier da się jeść? Nie da się cukru jeść, no super. Jestem głodny i nie mogę nic zjeść. Super, super. Tam są znowu bagna. Albo zrobiłem kółko. Chyba nie. Widzę pszczółki tam. <laughs> Także trochę zdupiłem z tym, że nie ma od razu Minecrafta na modach, tylko jest właśnie taki. No. Ogólnie w tej serii będziemy chcieli tak. Zabić smoka Endu. Oczywiście w tym na modach, nie? Zabić smoka Endu. No i tam wiele różnych innych rzeczy zrobić, bo jest bardzo dużo. Jeśli będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach. Jeśli w ogóle będą widzowie oczywiście, to możecie pisać w komentarzach, czy chcecie Minecraft zwykły, nie na modach, po prostu zwykły Minecraft. Tak po prostu. Nazwa, nie wiem jak będzie się nazywać, Rudy Gaming chyba, albo Rudy Gameplay. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Pomyślimy jeszcze tam przerobimy coś tam, coś tam. A szesnastek właśnie poszedł spać. Nagrywałem z nim. Nie pykło, no więc tak dupa trochę. No. Jak oglądacie ten film, to jest pewnie 23, bo teraz jest dosyć późno. Nie tylko o Minecrafcie, ale w normalnym życiu też. Także nie wiem, nie wiem. Postaram się dziś wrzucić ten filmik, chyba znalazłem wioskę. Nie, to nie wioska, pomyliłem się, tam tak z wioską. No super, jestem naprawdę dobry. Dobrym graczem Minecraft, który nic nie wie. Przepraszam, też jestem dosyć już zmęczony tym wszystkim. Dawaj. Chociaż coś, żeby zjeść, żeby móc znowu biegać. Nie? No od takiego surowego zjeść.
Myk, myk, myk. Dobra. No, zabiłem w ogóle na hita tego, dziwność. Dobra. Dostałem głód, ale to nic. To w końcu nie jest mój save. No, ale moby atakują mnie normalnie, nie? Cholera. No. Ogólnie czasami mi się zdarzy przekląć, nie powiem. Czyli nie będzie to family friendly. Po prostu pod wpływem impulsu, wiecie o co chodzi. No. Na pewno też tak czasami macie. No. No i ogólnie tak będzie. O, jaka ładna polana w ogóle znalazłem. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać. Potem przejrzę nagranie i zobaczę, jak to jest wszystko. O, ho, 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 Śmieć ucieka. Trochę głośny Minecraft. Tak więc przyciszę muzykę i dźwięk ogólny na 15 niech będzie. Ojej, nadal dosyć głośny jest. Ogólnie mam prawie na setkę zrobioną głośność. Głośność. To tak dlatego, więc pewnie. Jak coś to tam będziecie oglądać, ja nie przeklinam. Tak no. Dlatego możecie normalnie to oglądać. I ogólnie Kripciuś. Odwal się, odwal się. I chyba właśnie umieram. Na pewno zaraz umrę. A jak umrę, to kończymy. O nie, nie, nie. Zostaw mnie. Nie, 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 zostawcie mnie. Au, pół serduszka. Nie żyję. Nie żyję, nie żyję, nie żyję. No. Także dziękuję za uwagę. To był pierwszy odcinek, w sumie taki wstępny. Nudny na pewno, bo no, mieliśmy zrobić seryjkę, ale nie wyszło, bo się pomyliłem z wersjami, bo miałem nagrywać z szesnastkiem Ach, trudno. Dobra. To dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o subiku, dzwoneczku i łapce w górę. To dziękuję za oglądanie. Na razie.